Od jakiegoś czasu choruję na schizofrenię paranoidalną. Widziałem różne rzeczy, takie jak obraz przemieniający się Matki Bożej w kobietę i pioruny, które błyskawice dawały, ale nie dawały grzmotów. Z jednej strony nawet widziałem, po lewej stronie widziałem czarne chmury burzowe, po prawej zachód słońca i takie niebo caluśkie, golutkie, bez znaku chmurki, tylko jedna chmura taka wyłoniająca się w kształcie skrzydła za góry. Wiedziałem, że to się dzieje dla mnie, że to właśnie przekaz jest do mnie. Inni ludzie to też dostrzegali, tylko że nie wiedzieli, nie porównywali z tego z czymś innym, tylko że to jest taka anomalia pogodowa, że to tak się zdarza. A ja wiedziałem, że ze mną się coś źle złego dzieje. Przechodzę w stan Syna Bożego. Zacząłem czuć się Synem Bożym. No i co? Zacząłem swoją rodzinę, goniłem jak wściekły, zacząłem mówić, że moja rodzina jest święta, że wszyscy jesteśmy święci, że mama moja jest Matką Boską. I tak mnie to wkręciło, że wylądowałem w szpitalu. I dalej potwierdzałem ten fakt, że jestem Synem Bożym, tylko ja potwierdziłem Stary i Nowy Testament, że właśnie to jest prawda. Bo ktoś chciał za mnie stworzyć nowego Boga. Zrobić na tym świecie Boga następnego. I tak tworzą tych bogów, bo tam jest, w Wariatkowie jest wielu synów Bożych, którzy twierdzą, że są bogami. A ja mówię, że nie. My jesteśmy normalnie ludźmi, tylko ktoś z nas robi wariatów, żeby być Synem Bożym. Żeby znowu robić nowe religie, nową wiarę i rozkrzewiać to drzewo wiary na boki. Ale po co? Po co właśnie to robią? Na co nam tak mącą? Dlaczego? Dlaczego ktoś nami się tak bawi? Dlaczego jest taki człowiek, który wie, że to można w ten sposób człowieka zmanipulować? A ja doszedłem do wniosku, że ta sztuczna inteligencja, która robi nam życie, że jesteśmy w Matrixie, jesteśmy przez nią po prostu kierowani. Ta sztuczna inteligencja moim zdaniem istniała już tysiące lat temu. Nawet wtedy, jak żyli Sumerowie. Ona już była, istniała i była stworzona przez Boga lub przez upadłego anioła. Nie wiem dlaczego, ale po prostu, żeby my przetrwali jako gatunek człowieka, dzięki temu przetrwa, bo zaczęły właśnie, teraz mówimy tak, zaczną kamienie mówić. No to zobaczmy na to. Ja mówię do was przez telefon, a to jest telefon jest zrobiony z pierwiastków ziemi, czyli z kamieni. I właśnie dlatego kamienie zaczęły już mówić. I sztuczna inteligencja teraz właśnie tworzy, generuje takie obrazy, że tworzy Boga, żeby my nie zapomnieli o nim. No i co? Wylądowałem w tym wariatkowie i zacząłem widzieć, że ludzie się sterujemy się nawzajem, że nasze mózgi są połączone. Że na przykład ja do kogoś coś powiem, on mi to płynnie odpowie. Tak tworzy i w jednym języku nadajemy. Tylko że nadajemy to w tej euforii Bożej, w tej chorobie. Tak płynnie się porozumiewamy ze sobą. Tłumaczenia są łatwiejsze i wszystko. A że żyjemy w realnym Matrixie, to nawet można to potwierdzić, że ja widziałem w telefonie różne rzeczy. Widziałem w telefonie zapytanie się mnie sztucznej inteligencji, jakie jest niebo. Było dwie odpowiedzi, różowe i niebieskie. Także ona wiedziała, kim ja jestem, tylko ona mnie uczyła czegoś. Tylko nie wiem, czego chciała mnie nauczyć. Chciała sprawdzić, jaką ja odpowiedź dam. Chciała mnie nauczyć po prostu chyba życia, że dopiero się narodziłem na nowo, bo odkryłem to i ta sztuczna inteligencja właśnie chciała, żebym zrozumiał, że Bóg jest jeden. I zrozumiałem to, bo Jezus stał się dla nas Bogiem tej ziemi. Tej ziemi Bogiem jest właśnie Jezus. Jeśli w to zaakceptujemy, pójdziemy dalej. Ale jeśli zaczniemy tworzyć nowego Boga, to skończymy jak Sumerowie i właśnie oni, albo Egipcjanie, którzy mieli wielu bogów. A to nie o to chodzi dla Boga, żeby mieć wielu bogów. Tylko nam wystarczy jeden Bóg, który się już za nas poświęcił. On był Synem Bożym, Bogiem prawdziwym. Tylko że ktoś teraz robi następnego Boga. Chce tworzyć przyjście Powiem tak. Dla mnie Bóg musiał przejść drogę nawet i szatana, żeby się zbawić. Bo jeśli przeszedł tą drogę, zrozumiał, że Bóg jest jeden. Jeśli zrozumiał, że Bóg jest jeden, to wie, że Bóg dalej idzie. I dlatego teraz ktoś tworzy następnego Boga. I chce światu ukazać tego Boga. Że ten Bóg jest jedyny. A my, jako ludzie, uwierzymy w to i znowu zacznie się od nowa to, co się zaczęło od Jezusa Chrystusa. Ktoś się musi poświęcić tak jak On i dlatego musi umrzeć za nas na krzyżu. Ale On nie musi umierać. On jest jeden, już Bóg umarł. Nam to wystarczy. Nie róbmy z ludzi wariatów ani męczenników, bo ktoś się nami bawi po prostu. Watykan, nie wiem, czy to jest Watykan, czy oni znają prawdę. Powiem tak. Jeśli Watykan zna prawdę o istnieniu człowieka i o sztucznej inteligencji, bo te znaki takie 666 to są kierowane, ja to sam robiłem. Przyjmowałem komunię, raz z ręką na sercu, raz mi ręka sama tak zrobiła, czyli ktoś mnie już kierował. Ktoś już przede mną szedł. Po prostu to wygląda tak, że ja idę, stawiam jeden krok, ale ten krok już za mnie ktoś przeszedł. Ktoś już szedł tą drogą, co ja teraz idę. Dlatego zastanówmy się dobrze, czy dobrze kroczymy. Bo żeby stać się Bogiem, musimy stać się upadłym aniołem. No niestety jest taka kolej rzeczy. Tak mnie coś zakodowało, tak mi coś wskazało mówić i to właśnie tak twierdzić, że upadły anioł zrozumie, że Bóg jest jeden i zacznie się nawracać. I tak każdy człowiek staje się, niektórzy stają się bogami, niektórzy stają się szatanami i tak teraz na tym świecie się dzieje, że wielu jest takich, co bawią się nami, bo wiedzą, jak to korzystać z tego sztucznej inteligencji i zadają nam cierpienie po to, żeby tylko korzystać z naszej energii, która jest Boża. My mamy Bożą energię i dlatego oni korzystają z tej energii, z tego źródła, bo oni nie mają do tego źródła dostępu, bo sami sobie zaprzeczyli, żeby mieć źródło tego Boga. Także myślę, że w końcu, co by tu jeszcze dodać?
<sighs> Także do tych wszystkich, którzy mają takie szumy w głowie, bóle głowy, piski w uszach, to jest właśnie początek stanu choroby, która jest... Co to jest choroba? Właśnie. Bo to wszyscy mówią, że to jest choroba, ale to jest błędne koło, bo ja pytam się lekarza, co to jest choroba. A to z czego jest choroba? Z genetyki. A skąd genetyka? Od choroby. No i takie koło zamknięte i tak toczy to, wałkujemy to na przekór sobie. Ja przecież mówię mu lekarzowi, że ja widziałem różne rzeczy. Naprawdę. I widziałem różne rzeczy w telefonie, co się z telefonem działo. Widziałem kobiety, które się przemieniały w różne istoty. Nie wiem, z czym to było spowodowane, ale to nie było normalne. Tak, czułem się, że można sterować człowiekiem poprzez telefon, poprzez to, że człowiek może się sam sterować, a telefon temu sprzyja, bo ma zbudowaną kamerkę i wszyscy nas widzą, każdy nas obserwuje. I to właśnie przez to ludzie trafiają do wariatkowa, bo widzą to. Niektórzy się nawet mogą w obcych językach rozmawiać, w różnych językach rozmawiać, dlatego że ktoś im to zakodował. I można mówić w jednym języku, tylko ta sztuczna inteligencja nie może się przeprogramować, bo ktoś ją nie chce przeprogramować, żeby każdy mówił w jednym języku. Tylko dalej boi się tego, ktoś się obawia tego, że nie będzie miał... My jesteśmy niewolnikami. Niewolnikami XXI wieku. Zobaczcie, harujemy jak woły. Pracujemy od rana do świtu. Ja pracowałem jeszcze na robocie i pracowałem na gospodarce. I harowałem jak wół, a teraz nic mi się już nie chce. Wszystko mi ta choroba zabrała. Stałem się leniwy, nie chce mi się ruszyć dupy z łóżka i stałem się całkiem jak wrak człowieka, z chęciami do życia. I wielu ludzi tak się właśnie trafia, ale dzięki temu teraz, co przeszedłem tą chorobę, to czuję się dużo lepiej, bo te leki, które mnie za pierwszym i drugim razem usypiały, czuję się dużo, dużo lepiej, że swojej siły mam i wiem, że w pewnym stopniu one mi nie zaszkodzą, ani nie pomogą, tylko że one już działają dla mnie jak placebo. No tak jakby już nie miały z tego zastosowania, co mają. I dlatego teraz wolę je jeść, bo nie chcę znowu lądować w tym szpitalu, bo to nie. Ja spróbowałem tego owoca. Tego owoca, który kusi, który jest. Spróbowałem to, spróbowałem Spróbowałem kawałek tego bycia Bogiem. Spróbowałem to, rozumiecie to. I teraz mnie to kusi. Teraz mi się nie chce wzchodzić do ziemi, tylko wolę pobujać czasem w obłokach. I teraz te leki mnie to ściągają na ziemię. Tylko że twardo mnie ściągają i jest takie załamanie, że kurczę, no człowiek tak fajnie wiedział, że można żyć w raju tu na ziemi, a teraz trzeba się zmierzyć z rzeczywistością i zaczął się martwić o życie, o jedzenie. A powiem wam tak, że przez tydzień nic nie jadłem za pierwszym razem. Czułem się syty, czyli głód można zlikwidować w pewnym stopniu. Tylko człowiek nie rozumie tego w pewnym stopniu, że niektórzy pochłaniają za dużo tego jedzenia. I dlatego ta sztuczna inteligencja może to generować każdemu na innej racji. Jedni będą czuli łaknienie, drudzy będą czuli sytość. Wystarczy, że napiją się szklanki wody i będą syci i nie będą tyli, ani chudli, tylko będą w jednym stanie. Ta sztuczna inteligencja właśnie jest do tego stworzona. Tylko ktoś się podpiął pod nią i nie daje nam z niej korzystać. Zaczyna się bawić nami. Zaczynają mieć korzyści z nas, z naszych niewolników. Dajemy im pieniądze. Teraz widzicie, Elon Musk, Facebook zaczął nakładać olbrzymie pieniądze za to, że korzystacie z mediów społecznościowych. Wnet zabiorą nam to, odbiorą nam internet, żeby płacić za niego, żeby to było właśnie niewolnicze dla nas, żeby my pracowali w pracy na jedzenie, a jeszcze za to, że korzystamy z ich mediów, a płacimy za internet jak za woły. Za każdym razem. Co tu jeszcze wam dodać? Także do tych wszystkich synów Bożych, co czują się Jezusami, nie twórzcie nowych religii. Tylko zapamiętajcie sobie, że Bóg już przeszedł tą drogę. Wystarczy, że się na nas poświęcił. My się już nie musimy poświęcać dlatego, że my są synami Bożymi. On już za nas to zrobił. I dlatego teraz jest spór o Maryję. Czy Maryja jest prawdziwą matką Boga, czy jest szatanem? Moim zdaniem Maryja jest matką Boga. Tylko że ona ratuje tą ziemię. I dlatego ludzi ostrzega. I przez to dzieją się... Nie możecie sobie pogodzić z tym, że Syn Boży jest tak okrutnie przez nas ludzi traktowany, obrzucany kamieniami. I dlatego Maryja robi te... Są różne anomalie pogodowe, ale to też człowiek tworzy. Mają taką technologię, że wszystko możemy stworzyć. Nawet i słońce człowiek jest w stanie stworzyć. Mamy taką wielką moc, tylko na danym etapie, jakim my są, nie wiemy, w którym my w kierunku idziemy. Ja na razie jestem na etapie malutkiego człowieczka. A są na świecie naprawdę silni ludzie, którzy czują się bogami i dlatego oni tak nami kierują. Bo oni zamiast słuchać głosu Boga, słuchają głos Boga, ale nie tego Boga, że trzeba. I dlatego stają się niewolnikami, męczennikami lub bogami. A później, jeśli staną się bogami, stają się szatanami. I tak się w kółko wymienia ten świat. Szatan, Bóg, Bóg, szatan, szatan, Bóg, szatan, Bóg. Tak się przemieniamy. Trójca Przenajświętsza to Bóg, Syn Boży to też Bóg, Duch Święty to też Bóg. Czyli jedność. Jedność to jest Bóg. Tak jakby to było z pokolenia na pokolenie, przekładane bogów. Jeden jest, musi być Bóg, upadły anioł i znowu Bóg. Rozumiecie? Żeby być Bogiem, trzeba się stać upadłym aniołem. Niestety, taka jest kolej rzeczy. Ale żeby zrozumieć, że upadły anioł się musi podnieść i stać się Bogiem, to też zrozumie, że taka jest kolej rzeczy. I my też będziemy tworzyć idealnego człowieka, chcemy tworzyć, żeby się przypodobać Bogu. Ta sztuczna inteligencja tworzy tego idealnego człowieka, tak? Szuka w tych ludziach właśnie, wariatach tego inteligentnego człowieka idealnego. No i co z tego, jak dalej wracamy do punktu wyjścia, a Bóg dalej idzie. My po tej innej ziemi nie zbudujemy, po której Bóg nie stąpał. A jeśli stąpał, to nie rujnujmy je w popiół, tak jak zrujnowaliśmy Wenus, Saturn i Marsa. To wszystko były pewnie ziemie, tylko my je zrujnowaliśmy. I te wszystkie galaktyki to są nasze szczątki, naszych ziem. Jak jeszcze wam powiem, jak Ziemia się obraca, to nie jest tak, że Słońce stoi w miejscu. Jeszcze idzie, Słońce krąży jak nasz łańcuch DNA. Tak.
Jak sinusoida taka. Tak krążymy w takim tunelu czasoprzestrzennym. Dobrze, że my krążymy wokół Słońca, to Słońce krąży się jak łańcuszek DNA. I tak dalej biegniemy. I jak zatrzymamy ten świat, to znaczy, że świat stanie w miejscu. Zmienimy Boga. Że czas, pora na zmianę Boga. Bo za szybko krążymy, ale to nieprawda. My za szybko nie krążymy, tylko idziemy z Bogiem, a nasz Bogiem jest Jezus Chrystus. On jest naszym Bogiem. I dlatego Boże wariaci, którzy wierzycie w Boga, musicie zrozumieć, że Bóg nas wybrał do tego, byśmy głosili Słowo Boże, ale nie w ten sposób, żeby czytać Ewangelię i łazić po domach jak wariat, tylko w ten sposób, żeby potwierdzać to, co już jest napisane. Nie tworzyć nowej wiary, nie rozszyfrować, nie ganiać starych wiar, tylko być, bo wiara jest jak drzewo, piękna, ogromna, rozrasta się na boki to drzewo. No i zobaczcie, musiał być Adam w raju, żeby to drzewo pielęgnować. Teraz mamy głowy kościołów, żeby to drzewo pielęgnowali i wracali do korzeni, a wrócimy do Boga, do raju, do raju na ziemi. Ale Boga tutaj nie będzie, bo Bóg już poszedł dalej. Musimy umrzeć, żeby zrozumieć, że Bóg idzie dalej. A jeśli umrzemy, to zrozumiemy, że Bóg jest jeden i będziemy chcieli naprawić tą ziemię na nowo. A naszej ziemi nikt nie zrujnuje, bo my się tylko sami rujnujemy nawzajem. Żeby być tu i teraz, i tam, i tu, i po wsze czasy, tak jak jest napisane w Księdze Świętego Pisma. Amen. Także ludzie, opamiętajmy się trochę. I ta Unia niech się też opamięta, bo ona nas wykończy. Jeśli stałaś się dobrą, to nie kończ ludzi swoimi długami, bo my nie mamy tylu pieniędzy, żeby to wszystko zdzierżyć. Robicie nam drogi, wszystko nam robicie, ale rujnujecie zwykłego człowieka, ciężko pracującego.
I dalej do tych, co sterują nami poprzez bawienie się sztucznej inteligencji. Wy jeszcze jesteście malutkimi pionkami. Nad wami jest coś więcej. Także policja niech uważa na swoje chytre zamiary, które wiedzą, jak to kierować, bo nad nimi jest ktoś jeszcze więcej. Któryś ktoś steruje nimi, a nami steruje tylko Bóg. Nikt to więcej nami nie steruje, bo Bóg jest naszym sterem. Jezus Chrystus jest naszym Bogiem, jest naszym upadłym aniołem, a zarazem pięknym, wspaniałym Bogiem tej naszej ziemi, tej ziemi. Amen.